Chirurdzy postanowili sobie pośmieszkować na przerwie na lunch i zaczęli to opowiadać, takie niestworzone historie, kogo to niby oni lubią najbardziej operować. Pierwszy mówi, ja to najbardziej lubię operować księgowych, wiesz, otwierasz kolesia, a tam wszystko jest idealnie ponumerowane i tylko sobie po tych numerkach jedziesz. Drugi mówi, ja to najbardziej e, lubię operować em, bibliotekarzy. To jest jeszcze lepiej. Wszystkie organy idealnie w porządku alfabetycznym. A chłopaki, co wy się tam znacie? Najlepiej operować informatyków. I to takich, wiecie, nie tych programistów, tylko takich informatyków, informatyków. Otwierasz kolesia, a tam wszystkie narządy idealnie e, kolorami pozaznaczane, jak, zupełnie jak te kabelki, które oni używają. Najwspanialsza sprawa. Wchodzi czwarty i mówi tak. Ej, panowie, panowie, jak to wy nic nie rozumiecie? Najlepiej jest operować polityków. Nie mają serca, nie mają kręgosłupa, nie mają jaj, a w dodatku zero odpowiedzialności. Przecież tam nawet głowę i dupę można miejscami pozamieniać i nic się nie stanie.